Słuchaj, najgorsze pierwsze 5 metrów. A potem już jedzie. Tylko lepiej krzycz, że jedziesz, no. Bo ludzie...
Ma instrukcja obsługi, tak?
A dzisiaj trochę my zrobili zamieszania, nie?
Ładnie, ładnie.
Dobra, pamiętaj, pad- pedałuj do tyłu, odwrotnie.
Ale zadyszałem się na końcu, bo paliwa chyba zabrakło.
Do tyłu, śmiało, do tyłu pedałuj, już jedziesz. Pedałuj do tyłu, do tyłu, nie zapomnij do tyłu.
Daję radę.
Do przodu hamujesz, pamiętaj.
Gorzej ze skrętem, nie?
No właśnie.
Trzymaj, trzymaj, ja się nie muszę rozpędzić porządnie.
Aha. Nie wiem jakie wyjdą te zdjęcia, ale... Jakieś wyjdą.
Łapać cię? Spokojnie, no tym hamulcem.
Dzięki.
Jest, no.
Idź, idź spytaj, kto jeszcze tam nie ma.
Dobrze, ja się będę zbierał.
Tak?
Fajnie było.
To super.
Dobra.
To będzie na tej y, stronie na Facebooku, tak? Te zdjęcia.
Coś tam wrzucę, no.
Dobra.
No.
Mi się zawiesił telefon.
To do widzenia.
No, trzymaj się. Na razie.
Sporo, nie?